Cześć Yogis! Dzisiaj zapraszam Was na praktykę, która będzie miała w sobie całkiem sporo balansów. Trwa ona około 20 minut i raczej nie jest dostosowana do osób początkujących, dlatego jeżeli jesteś osobą początkującą, to zapraszam Cię, abyś powrócił tutaj za jakiś czas, a resztę zapraszam i zaczynajmy. Zacznij sobie na siedząco, wydłuż mocno kręgosłup, odłóż lewą dłoń na prawym kolanie i prawą dłonią powędruj do tyłu za biodro, dokręcając się do prawej strony. Staraj się wydłużać maksymalnie kręgosłup i dokręcać z wydechem. Niech skręt wychodzi od dolnych pleców. Spoglądaj mocno do tyłu za prawym barkiem. Weź jeszcze wdech. I z wydechem rozluźnij. Prawa dłoń wędruje na lewe kolano, lewa dłoń do tyłu. Dokręć się do lewej strony. Obniż barki do dołu. Przytrzymaj. Weź jeszcze wdech. I z wydechem powróć do centrum. Wyciągnij prawe przedramię przed siebie, lewe przedramię oplata prawą rękę. Jeśli to splecenie jest niewykonalne, połącz sobie przedramiona razem i mocno napieraj łokciami. Następnie wyciągnij łokcie przed siebie, delikatnie do góry i obniż łopatkę do dołu. I następnie z wydechem zaokrąglij się w plecach i na wdechu wyciągnij w górę, wypchnij mostek w przód. I z wydechem zaokrąglenie i wdech w górę. Wydech. Ciągnij w stronę pępka i wdech w górę i z wydechem zaokrąglenie. Na wdechu wyciągnij szeroko dłoń. Lewe przedramię przed siebie, prawe oplata. Wyciągamy. Chcemy poczuć rozciąganie w łopatkach. Przytrzymaj i na wdechu unieś, wyciągnij wysoko łokcie. Z wydechem zaokrąglenie dół. I wdech, otwarcie góra. I z wydechem zejście dół. I wdech, spójrz ku górze. Z wydechem dół. Ostatni raz wdech. I z wydechem zejście do dołu. Rozpleć dłonie, odłóż sobie je na kolana i wykonaj takie krążenia klatką piersiową. Najpierw w jedną stronę. Obszerny ruch i z wydechem w drugą stronę. Mostek przód.
I powróć do centrum. Przejdźmy sobie do klęku podpartego. Dłonie na szerokość ramion, barki troszkę poza linią nadgarstków. Następnie opuść brzuch do dołu, spójrz w górę. Z wydechem zaokrąglij się w plecach. I przejście do krowiego grzbietu. I z wydechem zaokrąglenie. Na wdechu wyciągamy prawą nogę za siebie, lewą dłoń przed siebie. Jedna długa linia. Bierzemy wdech i z wydechem ściągamy łokieć, kolano. Wdech wydłużamy. I mocno kolano do łokcia. Wdech wydłuż. Do siebie zaokrąglone plecy. Wyciągnięcie. Kolano, łokieć. Wdech wydłużamy, odkładamy lewą dłoń, obracamy się na lewym kolanie, prawą stopę ustawiamy na macie, wyciągamy prawą rękę w górę, otwieramy się za nią, wyciągamy do przodu maty, czujemy taką jedną długą linię od palców stóp po palce u dłoni, wyciągamy się. I następnie na wdechu unosimy prawą nogę, zginamy się w prawym łokciu, dłoń za głowę i ciągniemy kolano do łokcia, wyciągamy. Kolano, łokieć, wydłużenie. Przyciągnij, wdech, jeszcze dwa, wyciągnij i ostatni, wydłuż. Zegnij się w prawym kolanie, dociągnij piętę do pośladka, poszukaj tutaj równowagi. Kolano w jednej linii z biodrem i z wydechem wypchnij mostek może jeszcze mocniej przed siebie. Tworzy nam się tutaj taki łuk w plecach, stopa mocno do tyłu. Weź jeszcze wdech i z wydechem wydłuż nogę za siebie, odłóż prawą dłoń, dokręć biodra do przodu, zaokrąglij się w plecach, przyciągnij mocno kolano i odstaw prawą stopę pomiędzy dłoń. Na wdechu wchodzimy do wykroku, bierzemy wdech, ustawiamy sobie nogi i następnie z kolejnym wdechem odrywamy prawą piętę i odstawiamy ją na matę. I wdech góra, odstaw. Jeszcze 3, 2 i 1. Ok, odkładamy dłonie, wypychamy prawe biodro w tył, wyciągamy plecy do pół szpagatu. Przytrzymujemy chwilę. Pamiętaj, że prawe kolano nie musi być wyprostowane.
I następnie z kolejnym wdechem unieś klatkę piersiową w górę. Możesz sobie na chwilę zgiąć prawe kolano, podwiń palce lewej stopy, podciągnij kość ogonową, podwiń pod siebie i pobawimy się trochę balansem. Wyciągamy prawą nogę w górę przed siebie, dłonie mogą być szeroko, dla równowagi, mocny brzuch, tutaj mam ścianę, więc mnie trochę ratuje. Nie frustruj się, tylko postaraj się pobawić tym balansem, zobaczyć, w którym miejscu się może uda, może nie go złapać. I jeszcze mocne udo. I ostatni wdech, odstaw nogę. Przejdź sobie do klęku podpartego. Wydłuż lewą nogę za siebie, prawą dłoń wyciągnij. Poszukaj prostej, długiej linii. I z wydechem przyciągnij kolano do łokcia. Na wdechu wydłużenie. I aktywnie brzuch ściąga. I wdech, długie plecy. Kolano do łokcia. Wdech. I jeszcze dwa. Wyciągnij. Ostatni. Wydłużenie. Odkładamy prawą dłoń, obracamy się na lewym kolanie, wyciągamy lewą rękę w górę albo wydłużamy ją do przodu maty. Otwarcie. I następnie unosimy lewą nogę, zginamy się w lewym łokciu, dłoń za głowę i przyciągamy kolano do łokcia. Wyciągnięcie. Dołącz. Weź wdech. I do siebie. Wydłuż. I jeszcze 3. Powróć. 2. Wyciągnij. I ostatni. Wydłużamy. Zginamy lewe kolano, dociągamy piętę do pośladka, szukamy równowagi. Przytrzymaj. I z wydechem może uda się jeszcze wypchnąć stopę za siebie. Klatka piersiowa do przodu. Przytrzymaj. I z wydechem dokręć biodra do przodu, dłonie na macie. I teraz ciągniemy kolanem mocno do siebie, odstawiamy stopę pomiędzy dłońmi i na wdechu wchodzimy do wysokiego wykroku. Następnie odrywamy prawą piętę i odkładamy. I jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. Ok, z wydechem dłonie na matę, na klocki. Wypchnij lewe biodro w tył. Poszukaj takiego wyciągnięcia, wydłużenia w plecach. Możesz podwinąć palce prawej stopy, jeśli Ci to pomoże.
Przytrzymaj. Pięta wbita w matę. I następnie podnosimy się w górę klatką piersiową. Można na chwilę oprzeć stopę, podwinąć palce prawej stopy. Podciągamy kość ogonową pod siebie. Muszę powiedzieć, że ta ściana wcale mi nie pomaga, bo jak jej nie mam, to wiem, że polegam tylko na sobie. No i próbujemy. Wyciągamy lewą stopę, szukamy też punktu skupienia wzroku. Mocny brzuch. Przytrzymaj przez 3, 2, 1 i z wydechem powróć lewym kolanem do klęku podpartego. Następnie podwiń palce u stóp, wypchnij się mocno z łopatek, zaokrąglenie w górnej części pleców. Odrywamy kolana na kilka milimetrów od maty. Przytrzymujemy przez 3, 2, 1 i z wydechem przechodzimy sobie do psa z głową w dole. Wyciągnięte plecy. Możesz sobie tutaj pospacerować standardowo. I następnie powędruj dłońmi w stronę stóp, stopy na szerokość bioder. Możesz mocniej zgiąć kolana, przenieść ciężar ciała do przodu i pobujaj się od boku do boku w uttanasanie. I zacznij wędrować dłońmi do przodu, tak by odnaleźć psa z głową w dole, więc zrób sobie tutaj odpowiednie, dostosuj ustawienie ciała. Wyciągamy prawą nogę w górę, tak by prawe biodro się nie otwierało. Ciężar ciała przenosimy w tył. Prawą, to może będzie Twój dzisiejszy moment, gdzie zostaniesz. A jeśli chcesz więcej, prawą dłonią przejdź do środka maty i na wdechu wyciągnij jeszcze lewą rękę w górę do takiego dwunogiego psa. Przytrzymaj, poszukaj balansu. Stabilny oddech, równomierny oddech. I powoli odłóż dłoń, powędruj prawą stopą pomiędzy dłonie i na wdechu unieś się do wysokiego wykroku. Wyciągnięcie żeber w górę, oddalamy je od bioder i następnie zginamy się w lewym łokciu, prawe przedramię oplata. Mamy dłonie tak jak do orła, noga z tyłu prosta. Bierzemy wdech i z wydechem pochylamy się w stronę kolana.
Na wdechu wędrujemy góra, no i tutaj jedziemy z tym balansem. Mocne nogi powinny tutaj już czuć i wdech góra, pośladek z tyłu nas trzyma, chociaż też mnie znosi na boki. Pochylenie dół. I jeszcze wdech. I ostatni raz pochylenie dół. I na wdechu powróć góra. I dostaw sobie lewą stopę naprzód maty. Dłonie cały czas mocno splecione. Zginamy prawe kolanko delikatnie, odrywamy lewą stopę, układamy lewe udo na prawe, może jeszcze dodatkowo się opleciemy. Schodzimy bioderkami troszkę niżej, szukamy balansu w garudasanie, pozycji orła i następnie na wdechu z kontrolą odrywamy lewe udo od prawego i wypychamy się teraz, przechodzimy sobie do wojownika trzeciego. Prawe kolano może zostać delikatnie zgięte, lewa stopa flex, biodra dokręcone do maty. Przytrzymaj. I z wydechem rozpleć dłonie, odstaw je na matę, przejdź sobie do planku, chaturanga, bądź twoja wersja, modyfikacja. Wdech góra, pies i wydech. Pies z głową w dole. 2, 3 oddechy tutaj. Rozluźniona szyja. I następnie na wdechu unosimy lewą nogę w górę. Może tu już pozostaniesz. Jeśli poszukujesz dzisiaj większych wrażeń związanych z balansem, przejdź lewą dłonią bardziej do centrum i może postaraj się wyciągnąć prawą rękę w górę. Przytrzymujemy. Mocna noga, mocna stopa. O, właśnie mnie tu znosi. Jeszcze 2. I 1 i powróć z dłonią. Przestaw lewą stopę naprzód maty do wysokiego wykroku na wdechu. Wyciągnięcie ramion w górę. I następnie prawe przedramię przed siebie, lewe oplata, mocna noga tył. Weź sobie wdech i z wydechem pochylenie do dołu. Na wdechu uniesienie góra i z wydechem pochylenie. I wdech góra. A, coś mnie tu dzisiaj znosi. I zejście dół.
Wdech z kontrolą. Ostatni raz dół. I wdech, uniesienie. Dostaw prawą stopę do lewej. Pewnie nogi już to mocno poczuły. Dobra, ramiona przed sobą, łokcie przed sobą. No to zginamy się delikatnie. Teraz na lewej nodze, prawe udo na lewe. Schodzimy bioderkami niżej. Może jeszcze dodatkowo opleciemy się stopą o łydkę. Szukamy równowagi. I następnie rozplatujemy nogę, wyciągamy prawą nogę za siebie. Lewe kolano jest delikatnie zgięte. Wydłużamy. Wojownik trzeci w wariancie z orłem. Przytrzymaj proste plecy. I z wydechem rozpleć dłonie, przejdź sobie do deski. Chaturanga. Wdech, pies, głowa, góra, wyciągnięcie. I z wydechem pies z głową w dole. Następnie taką falą wędrujemy sobie do pozycji deski. Mocno jesteśmy na palcach, pięty wypchnięte do tyłu. Obracamy się teraz do lewej strony maty. Prawa dłoń zostaje, wyciągamy lewą rękę w górę. Lewa stopa może być przed tobą. Jeśli chcesz się tutaj bardziej poszukać większego challenge'u, możesz powędrować lewą stopą na prawą. Wyciągamy. A dodatkowa opcja to ustawienie prawej stopy do pozycji drzewa. Jak się mówi i robi, nie jest to takie proste, jak się okazuje. Wypchnięcie bioderek w górę i jeszcze wdech. I z wydechem dokręcamy lewe biodro do centrum. Przechodzimy do deski, odpychamy się do psa z głową w dole. Weź sobie jeszcze wdech. I znowu taką falą przechodzimy do deseczki, się tylko obrócę. No i następnie obracamy się za prawym barkiem, prawa stopa przed lewą, wyciągnięcie. Jeśli chcesz większego challenge'u, stopa na stopę, wypchnięcie bioder mocno w górę. No a kto chce tutaj jeszcze czegoś ekstra, można dodatkowo stopę ustawić sobie na wewnętrznej stronie uda. Wyciągnięcie w górę, jeszcze wdech I z wydechem dokręcenie. Przechodzimy chaturanga. Wdech. Pies głowa góra. Z wydechem przejdź sobie do dziecka. Dwa oddechy tutaj. I następnie usiądź sobie na macie. Wydłużone plecy, osadzamy się na guzach kulszowych. Wyciągamy nogi w górę, wchodzimy do pozycji nawasany. Możesz sobie pomagać i podtrzymywać dłońmi uda. Jeśli jest bardzo ciężko, pozostań palcami stóp na macie. Albo tutaj, albo wyciągamy obie ręce w górę. Mocny brzuch trzymamy przez 5, 4, 3, 2, 1. I teraz jeszcze splećmy sobie dłonie i dokręcamy mocno do prawej strony, do lewej. I tak jedziemy przez 6, 5, 4, 3, 2, 1. Z wydechem odstaw stopy na matę. Wyciągnij plecy, wydłuż się na macie. Wyrównaj oddech. I następnie przyciągnij prawe kolano do siebie. Możesz tutaj spleść dłonie pod kolanem i wykonać kilka okrążeń stopą w jedną stronę, w drugą stronę. I złap sobie lewą dłonią za zewnętrzną część prawego kolana i następnie wyciągnij prawą rękę do boku, a lewą dłonią przeciągamy prawe kolano przez nasz tułów. Możesz się zgiąć ewentualnie w prawym łokciu i szukamy takiego wyciągnięcia w przeciwne strony, takiego skrętu tułowia. Myśląc o tym, żeby dociągać prawą łopatkę do maty, przytrzymaj i na wdechu powróć do centrum. Wyciągnij prawą nogę przed siebie. Lewe kolano do klatki piersiowej. Kilka okrążeń w drugą stronę. I następnie prawa dłoń przechwytuje zewnętrzną część kolana. Wyciągamy lewe kolano, przepraszam, do prawej strony. <laughs> Chyba się nie mieszczę w kadrze, ale mam nadzieję, że wszystko dobrze robicie. Lewa dłoń do boku, albo wzrok skierowany na sufit, albo na lewą dłoń.
I na wdechu powróć do centrum. Przytul oba kolana do siebie. Możesz się pobujać na dolnym odcinku pleców, by w ten sposób rozmasować tutaj w tej okolicy. Następnie, jeśli chcesz, możesz ułożyć się do śawasany albo przejść do pozycji siedzącej. Dziękuję Wam bardzo za tę krótką, lecz dosyć intensywną, balansującą praktykę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia. Namaste!